Poniedziałek, 26 dzień lutego, Teledziennik, Tomasz Giska. Witam Państwa. Na wstępie zapraszam do obejrzenia skrótu najważniejszych informacji. Ponad 1000 koni oferowano na sprzedaż w czasie tegorocznych skaryszewskich wstępów. Kolejna rozprawa przeciwko 18-osobowej grupie przestępczej odbyła się dzisiaj przed Sądem Wojewódzkim w Radomiu. Koński targ, sławne wstępy, rozpoczęły się dzisiaj w Skaryszewie. Dwudniowa impreza swoją tradycją sięga XV wieku.
Tradycja targów końskich wywodzi się z XV wieku, kiedy to król Władysław Jagiełło nadał miastu Skaryszew prawo organizowania targów i kiermaszy. Od tamtych czasów w pierwszy poniedziałek po Środzie Popielcowej, zwany poniedziałkiem wstępnym, organizowane są targi końskie. Stąd też wywodzi się nazwa Wstępy. W tym roku do sprzedaży oferowano ponad 1000 koni różnej rasy i maści. Ceny według sprzedających niewiele zmieniły się w stosunku do ubiegłego roku. Średnio żądano za konia około 25 milionów starych złotych.
Ceny od 3 lat się nie zmieniły, można powiedzieć. Źrebaki nawet staniały troszeczkę. Konie troszeczkę starsze, dobre konie, troszeczkę droższe, ale niewiele. Źrebaki młode 40, 42 za kilo i starsze konie do 40 za kilo.
Oczywiście nie obyło się bez tradycyjnego przybijania.
Macie o, dajcie 31 równe i już.
Puść na wódkę!
A teraz, no, ale teraz jak Boga kocham, teraz.
Puść na wódkę!
Teraz
Puść na wódkę! Puść na wódkę! Puść na wódkę!
Macie jeszcze
Nie sprzedaż dla nich! Dwie stówy na wódkę już!
Pusto, jo!
Ciekawostką były oferowane do sprzedaży kucyki, najbardziej podobające się dzieciom, również w cenie 25 milionów. Oprócz koni można było zaopatrzyć się w końskie akcesoria, takie jak baty, homonta i siodła. Kupującym i sprzedającym czas umilały kapele i zespoły ludowe. Wystąpił m.in. zespół obrzędowy ze Strykowic Górnych, który zaprezentował obrzęd darcia pierza zwany Okrężna Piżowin. Targi końskie cieszą się dużym zainteresowaniem. Do Skaryszewa przyjechali sprzedający i kupcy nie tylko spoza województwa, ale również i z zagranicy. Kogo nie stać było na prawdziwego konia, mógł sobie kupić drewnianego rumaka na biegunach za jedyne 12 złotych.
Kolejna rozprawa przeciwko 18-osobowej grupie przestępczej odbyła się dzisiaj przed Sądem Wojewódzkim w Radomiu. Oskarżonym zarzuca się m.in. dokonanie brutalnych napadów rabunkowych i włamań do domków jednorodzinnych na terenie województwa radomskiego.
Jednemu z oskarżonych, Adamowi W., prokurator zarzuca oprócz brutalnych napadów rabunkowych na właścicieli domków jednorodzinnych również dokonanie gwałtu. Na poniedziałkowej rozprawie sąd wysłuchał wyjaśnień złożonych przez kolejnych oskarżonych. Wszyscy składający wyjaśnienia nie przyznają się do zarzucanych im czynów. Twierdzą oni, iż nie znają nikogo z osób siedzących na ławie oskarżonych. Jeden z nich, Ireneusz S., powiedział, że jest niewinny i nie wie, dlaczego został oskarżony w tej sprawie, gdyż w roku 1994, kiedy dokonywano napadów, przebywał w Niemczech. Stwierdził także, że znaleziona w mieszkaniu jego konkubiny Anety P. kominiarka z wyciętymi otworami na oczy oraz rękawiczki i złoty łańcuszek nie są jego własnością i nie wie, w jaki sposób znalazły się u Anety P. Sąd wyznaczył następny termin rozprawy na 7 marca. Problem ulg podatkowych z tytułu darowizn nadal bulwersuje opinię publiczną, a oto co myślą na ten temat mieszkańcy naszego miasta.
Ja podarowuję czasem małe sumy na jakieś cele charytatywne, na dzieci chore, ale to są tak małe pieniądze, o których w tym wypadku chyba nie ma nawet co mówić.
A dlaczego pani nie skorzysta?
Bo ja nie mam aż tak dużo, żeby podarować tyle, żeby odpisywać to od moich zarobków.
Minister Kołodko okłamał nas, prosta sprawa. I jak tu można skorzystać? Jak powiedział, że można, to było, powiedział najpierw, powiedział, że darowizną, a teraz powiedział, że na cele charytatywne.
To by było wskazane, żeby chociaż mógł podatnik odpisać bynajmniej tą darowiznę.
Na pewno nie jest to nic złego. Na pewno ktoś, kto to robi, nie jest przestępcą. I na pewno obecny system prawny nie pozwala takiego człowieka ścigać w jakikolwiek sposób. Natomiast można ubolewać, że z ust ministra finansów, osoby, która w zasadzie powinna działać na rzecz zaufania społecznego do systemu podatkowego i przybliżać jego znajomość, padają niczym na razie nieumotywowane zarzuty, że my wszyscy robimy to jak przestępcy, to znaczy, że okradamy państwo.
Dzisiaj odbyło się spotkanie kierownictwa Radomskiego Towarzystwa Piłkarskiego Radomiak z zawodnikami trzecioligowego zespołu dotyczące przystąpienia do wiosennej rundy rozgrywek. W zebraniu uczestniczył poseł Tadeusz Kowalczyk, który zobowiązał się do udzielenia sekcji piłkarskiej daleko idącej pomocy.
W spotkaniu uczestniczyło 24 piłkarzy, którym kierownictwo Radomiaka zaproponowało warunki gry w rundzie wiosennej oparte na zasadach amatorskich. Definitywnie zrezygnowano z usług Ukraińca Olega Jaszczuka, którego pozyskanie wiązałoby się ze znacznymi kosztami. W klubie pojawili się natomiast dwaj piłkarze pierwszoligowego Stomilu Olsztyn, Waldemar Ząbecki i Bogdan Michalewski, z którymi działacze oraz poseł Tadeusz Kowalczyk negocjować będą warunki ewentualnych występów w Radomiaku.
Poseł Kowalczyk zobowiązał się do pozyskania sponsorów mogących sfinansować wiosenne występy zespołu, na co według wyliczeń potrzeba około pół miliarda starych złotych.
Taka ma być formuła ratowania tego klubu, że ludzie zaprzyjaźnieni ze mną wykładają część swoich pieniędzy po to, żeby w Radomiu istniała piłka i tylko w takich kategoriach należy odbierać pomoc dla Radomiaka, pomoc, o którą ja się zwracam do ludzi z zewnątrz.
Poseł Kowalczyk zapewnił, iż jego działania zmierzające do wsparcia zespołu Radomiaka nie mają nic wspólnego ze zbliżającą się kampanią wyborczą do Sejmu.
W związku z przypadającą w tym roku 150. rocznicą urodzin i 80. rocznicą śmierci Henryka Sienkiewicza, Wojewódzka Biblioteka Publiczna w Radomiu ogłasza konkurs czytelniczo-plastyczny dla uczniów starszych klas szkół podstawowych pod hasłem Bohaterowie książek Henryka Sienkiewicza. Termin nadsyłania prac plastycznych inspirowanych twórczością pisarza do Wojewódzkiej Biblioteki Publicznej w Radomiu upływa 10 września bieżącego roku. Określenia zasad, według których można by organizować roboty publiczne, domagał się podczas posiedzenia Wojewódzkiej Rady Zatrudnienia prezydent miasta. Zgłoszono również propozycję, by opracować specjalny pakt dla Radomia dotyczący walki z bezrobociem.
Przedstawiciele Wojewódzkiego Urzędu Pracy poinformowali o planach zwalczania bezrobocia w bieżącym roku. W programie Rady znalazło się również zaopiniowanie podziału środków na aktywne formy zwalczania bezrobocia. Polemikę między prezydentem Radomia a dyrektorem Wojewódzkiego Urzędu Pracy wywołała sprawa kryteriów, według których przydzielane są pieniądze na roboty publiczne. Według zaleceń Krajowego Urzędu Pracy roboty te powinny obejmować konkretne działania, np. budowę dróg i mostów czy sieci wodociągowej. Chodzi tu o eliminowanie takich prac jak sprzątanie czy malowanie. Zdaniem prezydenta Radomia wymagania te znacznie ograniczają działania samorządu, który czeka na rozpatrzenie kilku wniosków w tej sprawie. Na posiedzeniu Rady padła również propozycja przewodniczącego Zarządu Regionu Solidarności, by do walki z bezrobociem powołać specjalnego pełnomocnika wojewody oraz przygotować wzorowany na pakcie dla Śląska pakt dla Radomia. Kolejnym z proponowanych działań byłoby utworzenie zespołów zajmujących się rejonami szczególnie zagrożonymi bezrobociem.
Uprzejmie przypominamy, że termin opłaty całorocznego abonamentu za korzystanie z usług telewizji kablowej Dami upływa 29 lutego. Przypominamy również, że wnoszących opłaty za cały rok z góry nie obejmują żadne ewentualne podwyżki abonamentowe. Wiadomości sportowe przygotował i przedstawi Piotr Szpendałowicz.
Witam Państwa. Młodzi szachiści zespołu MDK Orlęta Radom, pokonując 6,5 do 5,5 punktu Czarnych Dęblin, zakwalifikowali się do finału rozgrywek o awans do drugiej ligi juniorów.
O zwycięstwie młodego zespołu z Radomia zadecydowała bardzo dobra postawa rodzeństwa Paterków, Arkadiusza, Michała oraz Kasi, którzy wygrali wszystkie swoje pojedynki, gromadząc 6 punktów. Dodatkowe pół punktu na wagę zwycięstwa zdobył Mariusz Ćwiek, który grając na pierwszej szachownicy zdołał zremisować jedną partię z rywalem legitymującym się tytułem mistrza FIDE. W spotkaniu decydującym o awansie do drugiej ligi radomianie zmierzą się z zespołem Żaka Kielce. Mecz rozegrany zostanie za miesiąc w Kielcach. Piłkarze ręczni AZS-u Eltast Radom w kolejnym spotkaniu trzeciej ligi ulegli siódemce UMCS-u Lublin 20-25. Jedynie w pierwszych minutach gry stroną dominującą byli gospodarze, prowadząc z wiceliderem rozgrywek 4-1. W miarę upływu czasu zaznaczyła się jednak przewaga doświadczonych szczypiornistów z Lublina, którzy wykorzystując głównie lepsze warunki fizyczne, rozstrzygnęli spotkanie na swoją korzyść, wygrywając mecz 25-20. Po tym spotkaniu UMCS zachował pozycję wicelidera, radomski AZS pozostał na siódmym miejscu. Radomscy brydżyści występujący w lidze makroregionalnej rozegrali kolejne turnieje serii play-off. Walczący o awans do drugiej ligi zespół Miki Radu triumfował w Stalowej Woli, pokonując wysoko kontrkandydatów do awansu. Zwycięstwa 25-5 z Czarnymi Dęblin, 28-2 z Energetykiem Kielce oraz 19-11 z Tastą Stalowa Wola umocniły radomski zespół na pierwszym miejscu stawki. Przewaga 40 punktów nad drugim zespołem praktycznie przesądza kwestię awansu Miki Radu, mimo iż do końca rozgrywek pozostały jeszcze dwa turnieje w Kielcach i Radomiu. Zupełnie inne nastroje panują w zespołach niezależnych Poloneza Esso oraz Energetyka Kozienice, które grając w grupie drużyn broniących się przed spadkiem spisują się bardzo słabo, zajmując miejsca w dolnych rejonach tabeli. Ich sytuacji nie poprawił sobotnio-niedzielny występ w Radomiu, w którym lepsi okazali się rywale Top i Mitex z Kielc, Mazowia Mińsk Mazowiecki oraz Czarni Połaniec. 6 medali, 4 złote, 1 srebrny i 1 brązowy zdobyli reprezentanci województwa radomskiego, startujący w lekkoatletycznych halowych mistrzostwach Polski weteranów rozegranych w Grudziądzu. Na najwyższym stopniu podium stawali dwukrotnie Jan Sitnik z Warki oraz Ryszard Krzesiński z Białobrzegów i Jerzy Przyborowski ze Zwolenia.
Ponad 1000 koni oferowano na sprzedaż w czasie tegorocznych skaryszewskich wstępów. Kolejna rozprawa przeciwko 18-osobowej grupie przestępczej odbyła się dzisiaj przed Sądem Wojewódzkim w Radomiu. Skrótem wiadomości kończymy już dzisiejsze wydanie Teledziennika. Ja dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam na jutro. Do zobaczenia.